Nienawidzę intelektualistów, inteligentów, bo można ich kupić bardzo tanio. Wszyscy są kurwami. Bez wyjątku. Chcą być jak najbliżej władzy. Widziałem, jak padają na kolana z wywieszonymi jęzorami, gotowi lizać mój tyłek. No, towarzysze, wypijmy. Gorki jest najlepszym przykładem na to, co mówię.
Tak. Gorki jest naszym człowiekiem, a inni pisarze nienawidzą go z tego powodu.
Gorkiego też łatwo było kupić. Wystarczyło, że nazwaliśmy jego imieniem jedną ulicę, jedno miasto. No i teatr w Moskwie. Ktoś zgłosił obiekcję. Powiedział, że w zasadzie to jest teatr Czechowa. Nie szkodzi, powiedziałem. Musimy przywiązać Gorkiego do partii mocnym sznurem. No i przywiązaliśmy. Bardzo tanio. W końcu ile kosztuje zmiana nazwy teatru? Co on takiego napisał? Jeżeli nieprzyjaciel odmawia poddania się, musi być zniszczony. Ha! Zobacz, Gorki. Wielki humanista, przedstawiciel inteligencji. Jestem pewny, że tego Shawa też można kupić, tylko Brytyjczycy są za głupi, żeby wiedzieć, jak to zrobić. Dlaczego nie dali mu żadnych odznaczeń?
Podobno odrzucał wszystkie proponowane mu godności.
Odrzucał, odrzucał. Naturalnie, że odrzucał. Łatwo się domyśleć dlaczego. On chce się przedstawiać jako człowiek szlachetny, nieskazitelny, moralny. Wielki Bernard Shaw odrzucił wszystko, co mu proponowali Anglicy. Tylko zrobił jeden wyjątek. Co przyjął? Nagrodę Nobla. Dlaczego? Bo były z tym związane pieniądze. Bardzo duże pieniądze. Nie mówcie mi o pisarzach. Zwłaszcza o socjalistycznych pisarzach. Mają tylko dwóch bogów. Pieniądze i władzę. Żaden pisarz nie kieruje się moralnością, tylko interesem własnym. Ale ja wiem, jak z nimi grać.